Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość Dominik Mazur, prezes zarządu Takes-care. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu.
Porozmawiamy sobie o zdrowiu, o wielu rzeczach sobie porozmawiamy, o nowych technologiach w medycynie, o tym, jak przykładamy się do dbania o nasze zdrowie, o tym w ogóle, jak się leczymy i czego od służby zdrowia, czy w ogóle od postępów medycyny oczekujemy. Ale chciałbym, a i nawet porozmawiamy o tym, czy aplikacje mogą leczyć. Taki wątek mam zaplanowany, ale chciałbym, żebyśmy zaczęli od takiego ogólnego spojrzenia. Jak my podchodzimy do zdrowia? Czy wydajemy coraz więcej pieniędzy na zdrowie? Czy na przykład o nasze zdrowie dbają też firmy, w których pracujemy? I jak to się zmienia? Czy nie? Czy my coraz lepiej dbamy o to nasze zdrowie i coraz więcej wydajemy?
Świadomość w temacie zdrowia z roku na rok rośnie, zdecydowanie. Czas pandemii pokazał bardzo ważną zmianę, a mianowicie, że ludzie zaczęli się przekonywać do tego, że rozwiązania technologiczne mogą być realnym wsparciem, a nie tylko dodatkiem w procesie bądź to prewencyjnych działań zdrowotnych, bądź ciągłej kontroli i monitorowania stanu zdrowia. Czy wydajemy więcej? Patrząc na rozwój rynku w zakresie ubezpieczeń, benefitów pracowniczych, a także nowych technologii, zdecydowanie tak. Czy lepiej dbamy o swoje zdrowie? Jest taka teoria, że wszyscy swoim zdrowiem interesują się przez pierwsze 3 miesiące od otrzymania wytycznych od lekarza. Dlatego pojawienie się technologii jest takim dobrym zaczynem do tego, żeby dbać o to zdrowie efektywnie, czyli dobrze kapitalizować w kontekście zdrowia wydawane przez nas pieniądze.
A jeśli pozostaniemy na chwilę przy tych benefitach, to jest dla nas ważne, żeby firma, do której idziemy do pracy, czy pracujemy, dawała nam takie możliwości. Albo inaczej jeszcze zapytam, czy na rynku jest w tej chwili tak, że my łączymy to z ubezpieczeniami dodatkowymi, zdrowotnymi?
Benefity pracownicze w obszarze zdrowia stały się standardem. W obecnych czasach powiedzenie pracownikowi, że ma benefit w postaci opieki lekarskiej, nie jest czymś, tak, nie robi na nim całkowicie wrażenia.
Nie robi na nim wrażenia.
Jakby odcieni tych benefitów jest bardzo wiele, bo jakby prym wiodą przede wszystkim firmy ubezpieczeniowe i duże sieci medyczne. Natomiast technologie powodują, że startupy również zaczynają pojawiać się na tym rynku jakby w dwóch odsłonach. W odsłonie bezpośredniej współpracy na przykład z działami HR, jak również współpracy właśnie z takimi sieciami czy ubezpieczycielami.
To jakie technologie wchodzą na rynek teraz? O czym my możemy mówić? Bo jak patrzymy na, przepraszam, jeszcze dopowiem po przecinku, jak patrzymy na takie powszechne w świadomości dzisiaj dbanie o zdrowie, no to tak mamy ten NFZ nasz, który jest nam potrzebny wtedy, gdy zachorujemy pewnie poważniej, ale na co dzień zazwyczaj w dużych miastach, w mniejszych też już zaczyna się to dziać, mamy benefit w postaci opieki w prywatnych placówkach, gdzie tam kaszel dziecka, katar własny, idziemy, leczymy. Co się pojawia dodatkowego?
Pandemia przyniosła opiekę zdalną. Bardzo duży rozwój tej opieki zdalnej, a mianowicie jakby całkowicie przesunięcie takiego myślenia, że będąc u lekarza jestem w stanie załatwić sprawę dotyczącą zdrowia swoich bądź moich bliskich, tylko będąc fizycznie w tym gabinecie. Co więcej, rozwój technologii, może odniosę to do Polski, bo w Polsce jesteśmy bardzo zaawansowani w tym obszarze, integracji z systemem rządowym P1, czyli systemem, który odpowiada za skierowania i recepty, pozwala na w pełni jakby cyfrowy kontakt pomiędzy pacjentem a lekarzem, czyli jestem w stanie przed taką konsultacją wysłać wyniki badań, dokumenty, bądź opisać, czego chciałbym, co bym chciał poruszyć na takiej konsultacji z lekarzem.
Mhm.
W trakcie takiej konsultacji dostaję zalecenia, skierowanie, receptę. Mogę sobie leki zarezerwować, mogę skierować swoją prośbę o rezerwację terminu w kontekście badań, na przykład do punktu pobrań. I mając te wyniki w ciągu 24 godzin po konsultacji jestem w stanie wrócić z tymi wynikami do lekarza, żeby je skonsultować. Stacjonarny model nie pozwala tak w pełni za jednym razem wszystko załatwić.
No tak, nachodzilibyśmy się mocno.
Zapewne tak. Oczywiście ktoś kiedyś zadał pytanie co do technologii. Czy taka technologia jest etyczna? Czy każda technologia jest etyczna? Bo za technologią stoją ludzie. Jeżeli jest ona wykorzystywana w dobrych zamiarach, w dobrej wierze, to służy. Jeżeli są tam niecne <laughs> zamiary, to może szkodzić ludziom, tak.
No to nie będzie. No dokładnie, ale to teraz dochodzimy do takiego wątku, jeżeli mówimy o rozwiązaniach, które się pojawiają nowych, do wątku, o który chciałem zapytać. Czy będzie można w Polsce przepisać, czy lekarz będzie mógł nam zalecić aplikację na poprawę naszego zdrowia?
Miejmy nadzieję, że niebawem tak.
Bo w Niemczech już można.
W Niemczech tak. W Niemczech jest projekt, który nazywa się DIGA. Założeniem tego projektu jest przypisywanie na receptę, tak jak przypisywane są leki, aplikacji, które są definiowane w obszarze, który nazywa się Digital Therapeutics, czyli terapie cyfrowe.
Mhm.
Oczywiście te aplikacje nie mogą być przypadkowe, one muszą być odpowiednio zwalidowane i certyfikowane. Mają w zależności od obszaru określone zadanie, czy to są obszary dotyczące zdrowia psychicznego, onkologii czy neurologii, to taka usługa jest już refundowana w Niemczech. My jako Takes-care właśnie teraz rozwijamy bardzo podobną usługę do już, które mamy, a mianowicie otrzymaliśmy dofinansowanie z Narodowego Centrum Rozwoju, Badań i Rozwoju w zakresie zbudowania rozwiązania, które ma pomóc w wykrywaniu pacjentów onkologicznych, a dokładnie u pacjentek onkologicznych z nowotworem piersi, wykrywania zdarzeń bólu i pogorszenia stanu zdrowia psychicznego.
Badań i rozwoju? A to jest, jeśli się nie mylę, chyba jeden z najczęstszych nowotworów w naszym społeczeństwie, tak?
Tak, tak. Jest to numer 1 na świecie. Ponad 2 miliony nowych nowotworów w 2020 roku. Co więcej, w Polsce on jest również nowotworem na pierwszym miejscu, jest ponad 18 tysięcy rok do roku zachorowań.
Na pierwszym miejscu.
A z drugiej strony badania, bądź to WHO, bądź innych jednostek, pokazują, że problem zarządzania i opieki pacjentów w zakresie bólu w trakcie leczenia bądź po w 75% w ogóle nie występuje. Co więcej, to samo się tyczy zdrowia psychicznego.
Mhm.
Tacy pacjenci oprócz takiej pomocy stricte specjalistów z onkologii potrzebują również specjalistów psychoonkologów. Nasze rozwiązanie ma być właśnie wsparciem dla pacjentów, jak również dla specjalistów, którzy tym pacjentem się zajmują.
Dobrze, ale wróćmy do tego momentu, jak to ma działać, bo rozumiem, że tutaj łączymy technologię z medycyną
Tak.
i to ma doprowadzić do tego, że pacjentki będą, nie wiem, inaczej dostawały lekarstwa. Jak to będzie wyglądało?
Mhm. W tym projekcie wykorzystujemy głębokie uczenie. Co to jest głębokie uczenie? To jest
Bardziej zaawansowane stadium uczenia maszynowego?
duży podzbiór. Tak, to jest bardziej zaawansowane stadium uczenia maszynowego, będący częścią sztucznej inteligencji. Chodzi o to, że z urządzeń telemedycznych czy Z innych urządzeń, na przykład z zegarków, będziemy zbierać parametry życiowe. Do tego będą dochodziły wywiady z tymi pacjentkami. Będzie również śledzenie snu w nocy i w oparciu o parametry jest kreślony algorytm, którego celem jest przewidzenie co najmniej z godzinnym wyprzedzeniem, przewidzenie tego, że pojawi się ból. Jeżeli taki ból się pojawi i będzie też wskazanie natężenia takiego bólu, wówczas będzie uruchomiona określona ścieżka działań. Można to się sprowadzić do tego, że będzie wysłana informacja do lekarza bądź do bliskich, że za godzinę, za dwie bądź za trzy pojawi się takie zdarzenie i wtedy będą przedsięwzięte konkretne kroki. No idea jest taka, żeby minimalizować potrzebę brania bardzo dużej ilości leków de facto po fakcie, w innym natężeniu, tak, bądź też wprowadzić takie działania, które spowodują minimalizację pojawienia się na przykład tego bólu przebijającego u takiej pacjentki.
Czy te leki będzie można podawać w inny sposób i w innym natężeniu?
Czy będzie szereg konkretnych kroków, które w oparciu o to, co z algorytmu otrzymamy, spowodują automatyczne zaangażowanie bliskich, zaangażowanie specjalistów, którzy się tym pacjentem opiekują. Pewnie w pierwszej kolejności będzie to lekarz rodzinny, internista.
Ale to trochę brzmi, tak mówiąc wprost, jak coś z odległej przyszłości, bo wydaje nam się, znaczy tym osobom pewnie, które nie są zaangażowane bezpośrednio w medycynę, że dzisiaj leczenie no to jest coś nas zaboli, coś nam dolega, idziemy do lekarza, dostajemy receptę, leczymy się.
Mhm.
A to jest zupełne odwrócenie o 180 stopni sposobu podejścia do leczenia.
Tak, tak. Tak, i taka jest też idea, terapii cyfrowych, właśnie tych aplikacji zapisywanych na receptę. Ma to zwiększyć efektywność i ewidencję tego, co się dzieje u pacjenta, też skrócenie czasu reakcji. Powiem tak, ten projekt, który realizujemy bez wsparcia dwóch dużych ośrodków, czyli Dolnośląskiego Centrum Onkologii, Radomskiego Centrum Onkologii, przy założeniu czysto takim technologicznym pewnie by nie wypalił, mając takich specjalistów, którzy od lat zajmują się leczeniem bólu, pracują z pacjentami onkologicznymi, jesteśmy w stanie naprawdę zbudować modele i zasilić je danymi, które pozwolą właśnie z wykorzystaniem głębokiego uczenia zbudować modele przewidujące wystąpienie bólu bądź pogorszenie stanu zdrowia psychicznego. To jest niedaleka przyszłość. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to komercyjnie chcemy wystartować w styczniu 2024.
Ale tak, żeby unaocznić jeszcze naszym widzom to, jak bardzo technologia zrasta się z medycyną, to czy może bardzo takim prostym, ale takim chyba Trudny wyraz, czasami można się <laughs> pomylić albo go nie wymówić. W każdym razie takim przykładem, który pokazuje nam, jak działają te technologie, jest to, co mamy chociażby we wspomnianych zegarkach, bo możemy sobie teraz, nie wiem, wyznaczyć cele, że musimy się ruszać tyle i tyle w ciągu dnia, tyle minut aktywności i zegarek nam pokazuje, do celu brakuje ci jeszcze, nie wiem, 2000 kroków, albo zrobić sobie pomiar ciśnienia, czy tętno, czy nawet w niektórych zegarkach już EKG można sobie sprawdzić. I to są rzeczy, które działają bardzo profilaktycznie. Bo jeżeli my wiemy, ile mamy się ruszać, no to nie popadniemy na przykład w otyłość i wtedy nie dopadną nas choroby serca albo inne choroby, czyli zapobiegamy.
Tak, i system taki typowy win-win, bo jeżeli działamy w profilaktyce, to koszty tej profilaktyki są zdecydowanie niższe od kosztów już samego leczenia, czy później monitorowania pacjentów, którzy są po zabiegach, czy z zaawansowanymi chorobami. Więc jakby wykorzystanie technologii spełnia jeszcze jeden bardzo ważny element. To jest nasza obserwacja w momencie, kiedy po wybuchu pandemii, a nawet chwilę przed, nasi klienci korzystali z naszej platformy, to w naturalny sposób w proces leczenia czy kontroli i wsparcia tychże pacjentów angażowali się bliscy, czego wcześniej nie było. A dlaczego się angażowali? Dlatego, że dostawali na przykład powiadomienia w innych obszarach dotyczące tego, że jest na przykład skok ciśnienia, albo są jakieś problemy dotyczące wagi u danego pacjenta, bądź problemy z cukrem. I to w naturalny sposób powoduje zaangażowanie bliskich, a tym samym uczestniczenie i wspieranie samego pacjenta, bo co do zasady ustalmy, no, dbamy o zdrowie tak jak dbamy. No, jak pamiętamy, to dbamy.
Jak nam dobrze jest, to
Najczęściej na osi czasu to zainteresowanie nami samymi zaczyna drastycznie rośnie z wiekiem, ale z czasem spada w kontekście tego, żeby być systematycznym w działaniach dotyczących na przykład prewencji, czy przyjmowania leków, czy wykonywania określonych pomiarów.
rośnie wraz z wiekiem, tak? Mhm. To jeszcze jeden wątek chciałem poruszyć, właśnie bazując na tym, co powiedzieliśmy. Czy w świecie opieki zdrowotnej coraz mocniej i bardziej dostrzegane są możliwości, które daje technologia, czy nie? Czy to, co robicie na przykład, jest taką jaskółką dopiero, albo takim pierwszym rozwiązaniem? Czy zaczyna się coraz częściej pracować nad rozwiązaniami na przykład związanymi ze sztuczną inteligencją, które pomogą nam dbać o zdrowie?
To może historycznie. Jak zaczynaliśmy tematy dotyczące telemedycyny, czyli możliwości kontaktu online między pacjentem a lekarzem, to wszyscy patrzyli na to z przymrużeniem oka. To było chwilę przed pandemią. W pandemii bardzo szybko jedna i druga strona się zaadoptowała. Oczywiście miało to swoje plusy, miało minusy, ale życie też weryfikuje, co jest dobre, a co jest do poprawy.
Temat sztucznej inteligencji w medycynie nie jest tematem nowym. Myślę sobie, że on cały czas ewoluuje i ma nowe zastosowania, bo na przykład sztuczna inteligencja jest wykorzystywana do analizy obrazu, żeby na przykład wyłapywać zmiany. I teraz w zależności, bądź to na skórze, bądź w przypadku innego rodzaju analizy obrazu. Jest wykorzystywana też w procesach wytwarzania leków. Jest wykorzystywana w procesach dotyczących zdrowia psychicznego. Zaczynają się pojawiać takie rozwiązania, w których na przykład po głosie, po analizie głosu, system daje sygnał, że coś nie tak się dzieje na przykład w obszarze albo zdrowia psychicznego, albo w obszarach neurologicznych.
Mhm.
Także ten trend jest trendem moim zdaniem nieuniknionym. Tylko jest jeden bardzo ważny element, żeby na koniec nie zapomnieć, że za wszystkim stoi człowiek i to jest dla człowieka, a żeby nie spowodować całkowitego odrealnienia czy rozłączenia kontaktu między pacjentem a lekarzem. Sztuczna inteligencja, technologie mają wspierać w decyzjach lekarzy, a nie ich zastępować. To jest moje zdanie.
I to jest bardzo ładna puenta naszej rozmowy. Dominik Mazur, Takes-care.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie za wizytę w studiu.
Dziękuję Państwu.
To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch. Do zobaczenia.